Będziemy musieli przenieść się na nowy kanał. Siemano mordeczko, witam Cię na tym małym takim vlogu, gdzie podsumujemy sobie trochę mój challenge z 4 miesięcy, a miał być 3 miesięczny challenge, gdzie codziennie daily po prostu filmy wlatywały, więc no tak, no przez 4 miesiące wrzuciłem 182 filmy, gdzie no ponad 90 było z Cyberpunka. Były dwie premiery, bo był Squadron Gwiezdnych Wojen i właśnie Cyberpunk. Teraz filmy już będą tylko 3 w tygodniu, czyli we wtorki, czwartki i soboty. Trochę jeszcze będzie zmian na kanale, no bo chciałbym, żebyście bardziej weszli po prostu w integrację z kanałem. Dawajcie w komentarzach propozycje na serie, jakie wy chcecie zobaczyć. Do tego wbijcie na Discorda, gdzie też możecie tam napisać. Tak samo na nowy kanał z poradnikami, który też link będzie w opisie. Postaram się jeszcze robić jeden live w tygodniu, żeby było po prostu taka rozmówka z widzami, pogramy w coś wspólnie i tym podobne. Gdy dojdziemy do 100. odcinka z Cyberpunka, będzie koniec serii, więc no wy musicie zadecydować, jaka seria będzie kolejna. I mam nadzieję, że fajną jakąś gierkę mi wybierzecie. Bo mam kilka przygotowanych nawet, no ale jak widzicie, no ostatnio wleciał Minecraft Dungeons, no ale chyba bardziej będzie na streamy, jak widać. No i praktycznie to tyle zmian. Zobaczymy, jak dojdzie do marca. Pod koniec marca zobaczymy wszystko po kolei, bo jeżeli YouTube dalej będzie tak robić, jak robi teraz, czyli po prostu nie pozwala twórcy się rozwijać, będziemy musieli przenieść się na nowy kanał. No trudno. Prawdopodobnie pójdziemy na ten z poradnikami, a jak nie, no to pójdziemy na całkiem nowy. Zobaczymy jeszcze. Więc zostawcie w razie awarii <laughs> na poradnikowym kanale, gdzie link będziecie mieli w opisie, więc to tyle. Hejos.